Truskawka to królowa owoców jagodowych. Posiada naprawdę dużą gęstość odżywczą. Ilość witamin i minerałów w niej zawarta jest naprawdę imponująca. Jednocześnie możemy ją jeść bez wyrzutów sumienia, ponieważ jedna filiżanka truskawek to około 30 kilokalorii. A na dodatek wpływa na smukłą sylwetkę ze względu na zawartość pektyn, które stymulują perystaltykę jelita i detoksykację naszego ciała. Truskawka posiada niesamowite właściwości urodowe. Powoduje efekt rozświetlenia naszej skóry i wielowymiarowo działa również przeciwstarzeniowo. Zawarty w niej kwas elagowy chroni nas przed szkodliwym działaniem promieni UV. Również działa bardzo silnie przeciwnowotworowo. Truskawka również dba o nasze zdrowie. Chroni nerki i serca, obniża poziom cholesterolu i działa przeciwzapalnie. Dlatego warto maksymalnie wykorzystać cały potencjał, który niesie ze sobą ten owoc, spożywając w sezonie przynajmniej jedną filiżankę dziennie truskawek i pozwalając, aby wszystkie zawarte w niej związki synergistycznie dbały o nasze ciało.